Hejka! Mam nadzieję, że już teraz będzie dobrze słychać i dobrze widać. Poprawię sobie jeszcze tutaj kabelsony. I że nie będzie na mnie ciągle ostrzyło. A ja postaram się w miarę nie ruszać, co będzie raczej trudne i niemożliwe. E, lepiej późno niż jeszcze później, więc zapras- zapraszam. Zapraszam Was na dzisiejszy word sharing z taką pogodą, jaka jest. Mm. Deszcze i rosy, błogosławcie Pana. Czytanie z Ewangelii Świętego Mateusza. Przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło, wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd, wzię... Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, żebyście zbierając chwast nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie róść obojgu aż do żniwa. A w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn. Staje się drzewem tak, że ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Wtedy odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie, mówiąc: wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat, dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jak więc wzbiera się chwast i spala w ogniu, tak będzie przy końcu świata.
Syn Człowieczy pośle aniołów swoich, ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia oraz tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Podczas jakiejś tam jednej prywatnej mojej rozmowy, ale w, w nawiązaniu do zeszłotygodniowej Ewangelii też, mój mądry, cudowny, fenomenalny i fantastyczny, bardzo mądry i bardzo dobry spowiednik hmm, powiedział, żeby tak czytać Słowo Boże, żeby Jezusa stawiać w centrum, że jakby ważniejsze jest nawet, co ja tam mam zrobić, albo czego nie zrobić, albo czego unikać, jest to, jak ja się spotykam z Jezusem. To jest taka trochę moja interpretacja, bo on to oczywiście jeszcze powiedział lepiej i mądrzej. I w nawiązaniu do zeszłotygodniowej Ewangelii, że nawet nie jest ważn- najważniejsza gleba czy, czy ziarno, tylko siewca. I też myślę w związku z dzisiejszą Ewangelią, tak modlę się, Panie Jezu, chciałabym, żebyś to faktycznie Ty naprawdę był w centrum tego naszego spotkania. I tak zaczęło mi nawet być <laughs> trochę smutno, że Panie Jezu, chcę się z Tobą spotkać, chcę, żebyś to Ty był w centrum mojego życia, w centrum wszystkich moich decyzji, postanowień, mojej miłości największej. Ale fakty mówią często inaczej. I zobaczyłam, że nawet ja nie jestem w centrum swojego życia. W centrum mojego życia, i tutaj znowu będzie po psychologicznemu, i można to nazwać bardzo różnorako. różnorako. Behawioryści pewnie powiedzą, że to jest ego. Ja bardzo mi się podoba jednak podejście guide'ów, którzy mówią o tym, o tym czymś fałszywe ja. Może właśnie to ma Słowo Boże na myśli, autorzy Pisma Świętego mają na myśli, mówiąc stary, grzeszny człowiek, który jeszcze może. To jest właśnie to ego. I tak użalam się <laughs> Panu Jezusowi dzisiaj nad tym wszystkim, że, że właśnie ani on, ani nawet ja nie stoję w centrum mojego życia. Tylko to nieszczęsne, fałszywe ja. I mm, zaczęłam się nad tym zastanawiać. Zapisałam sobie, mm, ja znam się z moim ego. Rządzi się i panoszy jak tylko, jak tylko może. Mm, I to jest takie, jakby każdy ma gdzieś tam swoje, nie? Fajnie jakby każdy po, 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 potrafił rozpoznać to swoje fałszywe ja. I często widzę, że właśnie to fałszywe ja jest zawsze niedokarmione, ono jest wiecznie głodne, roszczeniowe, żądne uwagi, ciągle skrzywdzone, skoncentrowane na sobie, na tym, żeby tylko ono miało uwagę, że to ono jest niedopieszczone.
Co tam jeszcze sobie? O, agresywne, skąpe, e, ospałe i leniwe, e, kierujące się żądzą, fałszywe, zuchwałe, egoistyczne. E, I to jest właśnie ten chwast. Tak widzę właśnie ten chwast, który, który jest w moim życiu. E, że Pan Bóg, powiedzmy, ja to tak zinterpretowałam dla siebie, że Pan Bóg zasiał we mnie dużo dobra, tak jak w każdym człowieku, że Pan Bóg y, kocha mnie taką, jaka ja jestem, kocha Ciebie tu i teraz, takim, jakim jesteś, taką, jaka jesteś. Ale przyszedł ktoś i nasiał chwastu. Y, pojawia się to y, ego. No i tak też słuchałam y, dzisiejszego y, C N N-a i tak właśnie to, to, co Szuszu mówił, że, że czasem, i to jest właśnie problematyczne, że czasem trudno jest rozeznać, co jest ego, a co jestem ja. I myślę sobie też, że ego może robić dobrą robotę. Ale o tym za, za chwilę, bo mam nadzieję, że tego nie zapomnę. Mm, że myślę, że często najtrudniejszą sztuką jest po prostu zaakceptować to ego. Ono sobie niech tam będzie, niech sobie rośnie. Jakie, jaka jest moja, jakie jest moje zadanie? Zająć się tym, co dobre. Ja to tak dzisiaj w swoim życiu, tak w sobie, w swoim rozważaniu zobaczyłam, że zajmij się tą dobrą rolą. Chwast będzie spijał soki ziemi, które będą dla ciebie dobre. Będzie rósł obok ciebie, będzie może nawet rósł z tobą. Będzie korzystał z tego słońca, z którego ty korzystasz. Więc jakby to wszystko, co jest dobre, będzie rosło obok tego chwastu. I widnoć, Pan Bóg się na to godzi. Bo ja to już bym chciała wyrugować te wszystkie rzeczy, których się wstydzę, których nie lubię, właśnie tego, tego swojego ego. Ale im bardziej chcę z nim walczyć, tym bardziej je karmię. I, nie, i żeby była jasność, nie o to chodzi, żeby, żeby się nie zajmować wadami, żeby nad nimi, nad sobą nie pracować, nie zmieniać tego, co rozpoznaję. Ale też znowu zainspirowana tym, co Szuszu powiedział, że jakby niech sobie to rośnie, że w odpowiednim czasie przyjdą żeńcy, jakby ja to odczytuję jeszcze raz dla siebie, to nawet nie musi być koniec świata. Przyjdzie taki moment, kiedy to będzie koniec świata dla tego ego i wtedy zostanie to wycięte. Te moje wady, te wszystkie niedoskonałości, to, czego nie lubię, to, co już bym chciała, dlaczego ja z tym się męczę.
I to jest miejsce na miłosierdzie Boże. Po pierwsze, że naprawdę moc w słabości się doskonali. Boża moc, nie moja moc. Boża moc w mojej, nie, w mojej słabości. Poza tym, o czym mówi też święty Paweł w, w dzisiejszym liście do Rzymian, że to jest, że duch przyczynia się za nami, kiedy nie potrafimy się dobrze modlić, kiedy nie potrafimy też dobrze działać, że w chrześcijaństwie nie chodzi o zarąbistość, nie chodzi o to, żeby jakby złapać wszystkie skille. Chodzi o to, żeby, żeby kochać, po prostu, żeby kochać. To znaczy ja to tak widzę dla siebie. I że może bardziej ważniejsze jest to, żeby być pokornym, znaczy na pewno. I to <laughs> bardzo ego przeszkadza. Tak właśnie, tak to widzę. Mam nadzieję, że to jest w miarę jakoś logiczne. Ostatnia rzecz, jaką widzę, czyli właśnie co z tym zrobić. To, o czym chciałam powiedzieć. Weź się zajmij sobą. <laughs> Naprawdę. Aha, właśnie, co może zrobić dobrze ego. Ego jakby może ci pokazać też mi, gdzie faktycznie są jakieś braki. Że jeżeli, znowu to będzie takie może po psychologicznemu, żeby się spotkać ze sobą, że jak się spotkam z prawdziwą sobą, to się też spotkam z prawdziwym Bogiem. Że jeśli ja, może warto sobie, tak sobie myślę dla siebie, że dobrze, super, że wiesz, że, że, że widzisz jakieś tam braki, Sandra. I dlaczego ten człowiek mnie tak wkurza? Dlaczego jej zachowanie, dlaczego jego zachowanie tak mnie irytuje? Dlaczego jego sposób życia jest dla mnie tak działający na nerwy? To jest właśnie, odzywa się ego. Bo tak naprawdę, co mnie to obchodzi, jak ktoś żyje? Co mnie nawet to obchodzi, jak ktoś się wobec mnie zachowuje? To nie jest ważne, jak ludzie y, się zachowują wobec mnie, tylko ważne jest, jakby co ja mam w sobie. I myślę sobie też, że ego może pomóc spotkać się z prawdziwym, z prawdziwą mną, sobą, tobą. <laughs> Że ego może podpowiedzieć, ty, jeżeli ja się tak obrażam, jeżeli jestem taka agresywna, jeżeli jestem taki złośliwy, właśnie, bo ja myślę, że ego to jest też taki, to jest taki fałsz, że ego się broni e, arogancją, sarkazmem, impertynencją, chamstwem, agresją, obrażaniem się, e, no właśnie takim, mm, takim trochę zdziecinieniem. Różnie, pewnie na różnych to płaszczyznach działa. I co zostało zaniedbane, co zostało nieukochane, że to ego musi się odezwać, nie? Bo prawdziwa ja, Bogu się podobam. Prawdziwa ja, jestem umiłowana przez Pana Boga, przez Ojca, przez tatusia. Prawdziwa ja Nie potrzebuję zabiegać o uwagę, o względy, o, o to, żeby, nie wiem, żeby ktoś był dla mnie miły, żeby, żeby ktoś był dla mnie grzeczny. Jakby wiadomo, że w bliskich relacjach no to jest oczywiste, że ludzie o siebie dbają. Prawdziwa ja, mogę być zmęczona, prawdziwa ja, mogę być niedoskonała, mogę czegoś nie wiedzieć, prawdziwa ja. I tutaj każdy, u każdego to ego wygląda inaczej. Prawdziwa ja, godzę się na to też, że inni popełniają błędy, że inni nie wiedzą, że inni są niedoskonali. No a ego nie jest w stanie tego znieść, że ja jestem niedoskonała i że inni są niedoskonali w różnych formach tej niedoskonałości. Także właśnie, podsumowując, ego może pomóc też spotkać się ze sobą, tak myślę, jeśli człowiek zechce. To chyba byłoby na tyle. Tak mi się to widzi, tak to, tak to odczytuję dzisiaj. Cały dzień chodziłam z tą Ewangelią. Jeszcze zapomniałam jednej rzeczy. I właśnie zdała, złapałam się w pułapkę ego. Bo cały dzień myślałam sobie, co mi robi moje ego. I tak, Panie Jezu, znowu poniosłam porażkę. Mój miłosierny, dobry Bóg, chwała Panu, no to dobrze, że to odkryłaś, no i jedziemy dalej. Bo w tej Ewangelii jest też napisane, co trzeba z tym robić, no. Zajmij się budowaniem Królestwa Bożego. I tutaj są dwa przykłady tego, bardzo ładnie tutaj jest napisane, tłumacze pisma wyjaśnili, że to jest jakby budowanie królestwa na zewnątrz i w sobie. I że obydwa istnieją równolegle. Obraz gorczycy, która się panoszy, i obraz zakwasu, który od wewnątrz powoduje rośnięcie ciasta. Więc obie rzeczywistości są, żeby nie było, że tylko tutaj w moim serduszku tak sobie buduję to Królestwo Boże, moja relacja jest najmojsza, ja nie muszę się nią dzielić, nie muszę ewangelizować, albo tylko ewangelizacja, a ja to tam się ten ogarnę. Dobra, ewangelizuję siebie, ewangelizując innych, trochę tak jest, ale bez czasu z Bogiem. Jeżeli nie zakwasisz siebie Słowem Bożym, to z tej mąki chleb nie urośnie. Ale jeżeli też nie pójdziesz i nie będziesz się panoszył z Ewangelią, prawdziwą Ewangelią, z miłością, gdzie panoszysz się, biorę w cudzysłów, no właśnie, no to to ciasto może zgnić.
Więc pod koniec dnia, kiedy się zajmowałam, cały, cały dzień dzisiaj chodziłam z tą Ewangelią yy, i ego mi tutaj <laughs> królowało, żebym się nim zajęła, to jaki Bóg jest dobry, nie? Że właśnie powiedział mi, wiesz co, środek Ewangelii tej, czyli zajmij się budowaniem Królestwa Bożego, a wszystko będzie ci dodane. Wiecie co, ja stwierdziłam, że się z wami nie modlę, jak kończę to rozważanie, więc chciałabym nadrobić straty, a i zainspirował mnie do tego Marcin Zieliński, więc, bo Marcin zawsze się modli. I ja chyba to też kiedyś robiłam, nie wiem czemu to za, za, zarzuciłam. Panie Jezu, mm, proszę Ciebie za wszystkich, którzy tego słuchają, którzy się modlą Słowem Bożym, którzy się nie modlą Słowem Bożym. Proszę Ciebie za tych, którzy, yy, których ego zakrywa to ich prawdziwe ja, które Ty stworzyłeś i powołałeś do chwały, do tego, żeby, yy, żeby to prawdziwe ja kochało i Ciebie, i siebie, i innych dookoła. I proszę Ciebie, żebyśmy się zajęli, żebym ja się zajęła głoszeniem Ewangelii, żebym dała się zakwaszać codziennie Twojemu Słowu. Proszę Ciebie o to dla moich braci, dla moich sióstr. Proszę Ciebie, żebyśmy już nie mogli wytrzymać bez Twojego Słowa. I żeby to Słowo nas autentycznie przemieniało. Żeby to Słowo zakwaszało też rzeczywistość, w której jesteśmy. I żeby się panoszyło Twoja miłość w nas. Żeby się panoszyła do wszystkich, dla, dla wszystkich dookoła. Amen. Odcinek długi, więc brawo dla tych, którzy wytrwali. Yy, tak, jutro jest dosyć ważny dzień, yy, który mnie zainspirował do... No właśnie, to tak trochę dzięki temu, tamtemu dniowi sprzed trzech lat, sprzed trzech lat jestem dzisiaj tutaj. Nie jest jakiś to super ważny dzień, ale taki trochę ważny. Yy, I yy, chciałabym mieć czas, żeby nagrać odcinek na ten temat, który w ogóle już pracu-, planuję od pół roku. Więc nie będę zapowiadała, bo ciągle tylko zapowiadam i nie nagrywam, więc jak nagram, to nagram i opublikuję. Share, suby, lajki, komentarze. Jak zawsze, stay tuned with God.